Kolejne punkty meridianu Taiyang ręki, jelito cienkie, jelito cienkie sześć, siedem, osiem wyznaczamy na przedramieniu. Wyznaczymy punkt jelito cienkie sześć, potem osiem, a później siedem, który wyznacza się mierząc odległości. Punkt jelito cienkie sześć, Sik left, punkt bardzo oryginalny ze względu na sposób jakby, w który się go lokalizuje. Trzeba po prostu zmienić ułożenie ręki w trakcie lokalizowania, aby go dobrze zlokalizować. Na czym to polega? Układamy palec w okolicy głowy kości łokciowej i ustawiamy, tu już w tej pozycji mamy tutaj wyraźną wypukłość i ustawiamy rękę w pozycji takiej, aby strona łokciowa znalazła się jakby do góry i obracamy przedramię z dłonią, kierując palec mały, czyli stronę łokciową w dół. W trakcie tego ruchu palec wpadnie nam w zagłębienie, które jest punktem, które jest położone przy wyrostku, przy najwyższym punkcie wyrostka rylcowatego kości łokciowej. Na położ- punkt położony jakby po stronie promieniowej w stosunku do tego właśnie najwyższego punktu wyrostka. Czyli jeszcze raz. Układamy palec na kości łokciowej, która tutaj wyraźnie jest wyczuwalna. Kierujemy stronę łokciową do góry, obracamy dłoń, aby wpaść w zagłębienie i czujemy tutaj najwyższy punkt wyrostka rylcowatego kości łokciowej. Idziemy na stronę promieniową od tego wyrostka, yy, yy, wpadając jakby w zagłębienie, które jest yy, punktem tutaj. Jeszcze raz, dokładnie. Jelito cienkie sześć. Yy, yy, oczywiście punkt będzie bardzo często nakłuwany w pozycji leżącej. Yy, wtedy wykonujemy ruch ułożenia ręki na klatce piersiowej i w ten sposób Jakby zlokalizujemy, otworzymy punkt jelito cienkie sześć. Czyli leżąc na kozetce ułożylibyśmy dłoń w ten sposób i przesuwając rękę na klatkę piersiową otworzymy jakby punkt, otworzymy to zagłębienie. Ja leżę na kozetce, dłoń też na kozetce, dłoń zwrócona e, stroną wewnętrzną do dołu, palec na kości łokciowej, ręka przesuwa się na klatkę piersiową i w ten sam sposób otwieramy zagłębienie, otwieramy punkt jelito cienkie sześć, idąc od wyrostka rylcowatego kości łokciowej na stronę promieniową. Jelito cienkie osiem, kolejny punkt tego meridianu. Tutaj skieruję się tak, żeby... O! Dla jelita cienkiego osiem ważne będzie wyznaczenie wyrostka łokciowego kości łokciowej i nadkłykcia przyśrodkowego kości ramiennej, czyli te dwie struktury anatomiczne. Sam punkt wyznaczamy w tej pozycji, jakby punkt mi się tu bardziej otwiera, w zagłębieniu pomiędzy tymi kostnymi strukturami. To jest wyraźne zagłębienie. I to cienkie osiem. Jelito cienkie siedem, punkt Luo, znajdujemy na linii łączącej jelito cienkie pięć i jelito cienkie osiem. pięć cunów od okolicy, od punktu jelito cienkie pięć i siedem cunów idąc dystalnie od punktu H jelito cienkie osiem, czyli dy, ten dystans podzielimy na pół. Znajdujemy przestrzeń położoną przy, duża przestrzeń położona przy kości łokciowej, pomiędzy kością łokciową a mięśniem zginaczem łokciowym nadgarstka, flexor carpi ulnaris, i cun w kierunku dystalnym wyznaczy nam przestrzeń tego punktu, czyli jeszcze raz od jelita cienkiego osiem do jelita cienkiego pięć, idealnie w ten sposób, ale mi w tej pozycji tutaj jest łatwiej w ten sposób dzielić ten dystans na pół. Tu jest połowa Od tego jeden cun, mój cun większy od modelki, także ciut mniej niż moja szerokość kciuka. Wyraźne zagłębienie między zginaczem łokciowym nadgarstka a kością łokciową. To punkt y, Luo położony pięć cunów od jelita y, cienkiego pięć, jelito cienkie siedem.